Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj poruszę temat psychę naszego społeczeństwa polskiego, a także sytuację na Ukrainie, która ma miejsce, jak ta sytuacja wpływa na nas, jak na nas oddziałuje, jak tak naprawdę jesteśmy zastraszani, jak tak naprawdę wstrząsające jest to zdarzenie, które ma miejsce na Ukrainie, a więc wojna. Co robić w momencie, gdy tuż przy naszej granicy, niedaleko nas, toczą się krwawe walki. Ludzie giną, jest ogromne cierpienie. Przesiąkamy w mediach całymi informacjami na ten temat, pełnymi, krwistymi i bardzo brutalnymi informacjami, które przede wszystkim są prawdziwe, ale które wzbudzają w nas ogromny lęk, ogromny niepokój, ogromny smutek, gniew, bezsilność. Tak naprawdę wojna toczy się cały czas, nieustannie. Wojna zbiera żniwo w postaci ofiar prywatnych ludzi, także wojsk. Także jest to naprawdę na wielką skalę operacja, operacja brutalna. Co nam ta sytuacja mówi? Ta sytuacja nam mówi tylko tyle albo aż tyle, że przede wszystkim co powinniśmy zrobić, to zjednoczyć się. Powinniśmy być jednomyślni. Nie możemy się dać zastraszyć. Nie możemy dać wyprowadzić się z równowagi. Nie możemy tak naprawdę robić pochopnych i impulsywnych decyzji, podejmować ich. Jest to straszna i bardzo brutalna rzeczywistość, w której tak naprawdę obudziliśmy się dwa dni temu i która trwa do dzisiaj i będzie pewnie trwała do późniejszego czasu, bo tak naprawdę rozpoczęło się od Ukrainy, ale tak naprawdę, bądźmy szczerzy, na Ukrainie się raczej nie skończy. I chcę być daleki od takich oto proroctw, natomiast ja prorokowałem już wcześniej, dużo, dużo wcześniej, przed wszelkimi działaniami militarnymi, że taka wojna będzie, że taka wojna będzie miała miejsce. Trzecia wojna światowa już się rozpoczęła. Oczywiście można by było rzec, że poprzez szczepionki, poprzez COVID. Tak, to jest wojna biologiczna, cyberwojna, cyberataki, to wszystko też ma ogromny wpływ, ale co my powinniśmy w tym momencie zrobić w kwestii naszego załamania psyche, w kwestii tego, aby przetrwać ten najgorszy czas? Przecież tak naprawdę wróg jest u bram.
Jesteśmy osaczeni. Jesteśmy tak naprawdę, mimo tego, że stacjonują u nas wojska, mimo tego, że jesteśmy także w NATO, nie do końca jest pewność i wiara w to, że sojusznicy pomogą i pospieszą nam z pomocą. Wręcz przeciwnie, jest coś w nas takiego, że jest niedowierzanie. Jak świat mógł pozwolić na takie coś, jak wojna w dwudziestym pierwszym wieku? Jest to brutalne, ale też daje nam pewne informacje. Informacje w postaci takiej, że dokąd zmierza dzisiejszy świat? Czy tak naprawdę wojna musi nam dopiero otworzyć oczy? Co znaczy wartość drugiego człowieka? Co znaczy drugi człowiek? Że trzeba być dobrym? Że można być dobrym? Że trzeba się jednoczyć? Że powinniśmy być solidarni? Powinniśmy sobie pomagać? Dopiero wojna? Dopiero wojna nam otwiera oczy? Pojawiają się na social mediach flagi ukraińskie na profilach, na zdjęciach. Ludzie się jednoczą, są solidarni z Ukraińcami. Ja także jestem i wyrażam solidarność ze społeczeństwem ukraińskim, z Ukrainą. Myślę o niej, intensywnie o niej myślę. Bardzo mi jest szkoda tych ludzi. Strasznie boli mnie cała sytuacja, która rozgrywa się na Ukrainie. Strasznie jest to przykre. Jest to naprawdę bardzo ciężkie i traumatyczne zdarzenie, które wstrząsnęło niemalże całym światem. Tak naprawdę co niektórzy robią interesy na tej wojnie, co niektórzy nie mają czystych intencji. Oczywiście będą zawsze dwie strony, ta dobra i ta zła strona mocy. Oczywiście wszędzie, w każdej sytuacji, w każdym zdarzeniu życiowym. Ale co my powinniśmy zrobić w tej sytuacji, to nie odchodzić od zmysłów, spróbować zająć się rzeczywistością obecną tu i teraz. Oczywiście patrząc na to, co się dzieje, patrząc na social media, ale nie karmić się do szpiku kości tymi informacjami. Te informacje mogą tylko i wyłącznie zwiększyć poziom naszego stresu i wprawić nas naprawdę w wielki lęk, wielki niepokój i wprawić nas e, nierzadko w zaburzenia. Musimy o tym pamiętać, bo długotrwały lęk, długotrwały strach, który jest realny, bo to, że się boisz, to, że odczuwasz strach wobec tej sytuacji, która ma miejsce na Ukrainie, to jest to zupełnie normalne, jest to naturalne, że się boisz, że odczuwasz niepokój, że odczuwasz bezsilność, że tak naprawdę masz wszystkiego dosyć, że świat runął, twój świat wewnętrzny, twój świat, ten sens został stracony tak, że jest wojna, jest COVID, dokąd zmierza ten świat, że to już jest koniec. Wiele z nas ma takie przemyślenia, wiele z nas dołuje się tą sytuacją i wcale mnie to nie dziwi. Ja także zmartwiłem się tą sytuacją, którą ma miejsce na Ukrainie.
Ale czy to, że my będziemy się tym karmić i będziemy słabnąć, a ten, który tyranizuje nas, będzie na tym zyskiwał? Czy to cokolwiek zmieni? Czy to będzie sprawiało, że nasza sytuacja się poprawi? Musimy być mocni. Musimy być wojownikami. Musimy dać tak naprawdę ostre i konkretne działanie w postaci tego, że jesteśmy odważni, że się nie damy zastraszyć. Nie daj się zastraszyć, obywatelu Polski. Nie daj się zastraszyć złowrogiej taktyce i niszczycielskiej barbarzyńskiej polityce. Jesteśmy razem, bądźmy razem, wspierajmy się i nie wycofujmy się. O to wszystkich proszę i chciałbym przesłać w tej wiadomości wszystkiego dobrego, pomimo tego, że często możemy nie dostrzegać tego dobra. Tym bardziej teraz to dobro jest nam potrzebne. Dobro słowa, dobro czynu, dobro myśli, intencji. Tego Wam życzę. Trzymajcie się. Do następnego.